Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami w jakże ekscytującym wydaniu ujawnienia najnowszej edycji boksa PUMPKIN SEASON i dzisiaj do naszego nagrania, do naszego studia nagraniowego wspólnie z Agatą zaprosiłyśmy, uwaga, gości specjalnych. Marysię, która po raz kolejny będzie z nami nagrywać ujawnienie, oraz jej męża Przemka, który, uwaga, w Policjantach i Policjantkach wciela się w aspiranta sztabowego Jacka Nowaka, dyżurnego Komendy Policji Miejskiej we Wrocławiu.
Dokładnie.
Cześć kochani!
Cześć.
Dzień dobry.
Cześć, miło Was widzieć.
Dokładnie. Kochani, bardzo, bardzo cieszymy się, że jesteście tutaj z nami w tym wyjątkowym ujawnieniu, podczas tego wyjątkowego ujawnienia. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i że to nie ostatnia taka nagrywka wspólna. Powiedzcie mi może, powiedzcie nam wszystkim, jak Wam się podoba najnowsza grafika boksa PUMPKIN SEASON.
Mi osobiście bardzo. Ja od kilku lat jestem dużą jesieniarą i dekoruję dom na jesień, także totalnie uważam, że dla mnie to jest najpiękniejsza grafika od pierwszej edycji, czyli od tego, tej zimowej, którą w ogóle kupiłam, czyli pierwszego pudełka Pure Beauty, to dla mnie to jest najpiękniejsze.
Mhm.
Przemek?
<laughs>
<laughs>
Ja akurat nie przyglądałem się wcześniej pudełeczkowi, ale jest rzeczywiście, przede wszystkim jest bardzo wygodne, bo rzeczywiście potem wykorzystujemy je też do innych celów, ale jeżeli żonie się podoba, to znaczy, że jest super.
Jaka zgodność.
I tak musi być. Dokładnie. Słuchajcie, zanim zaczniemy omawiać tą całą naszą zawartość, a wiemy, Przemku, że Ty również korzystasz z produktów z naszego boksa, podkradając tam małżonce coś nie coś. <laughs>
Teraz nie podkradając nawet.
O, no to jeszcze lepiej. Słuchajcie, w takim razie, zanim zaczniemy omawiać, co tu się kryje, a kryje się naprawdę sporo, to chciałabym wspomnieć, że tego boksa nie ma już w sprzedaży. Rozszedł się dosłownie niczym gorące bułeczki u piekarza za rogiem. Także pamiętajcie, że w trakcie naszego seansu czeka na Was niespodzianka, o której niebawem wspomni Agata i powiem Wam szczerze, że warto czekać, naprawdę warto. Także zaczynamy nasz wielki seans. Słuchajcie, powiedzcie nam, co jako pierwsze znaleźliście w naszym boksie. Przemku, Marysiu, opowiedzcie.
Znaleźliśmy krem maskę do twarzy z olejem konopnym.
Tak, to jest rzecz, którą w sumie ja pierwsza wyjęłam z boksa i od razu powiedziałam Przemkowi, że mu się idealnie przyda, bo jest do takiej cery suchej, zmęczonej, to jest na nocną regenerację, czyli wydawało mi się, że właśnie po, po jego działaniach na planie będzie idealnym takim odżywieniem, żeby rano wystartować z świeżą buzią.
Tak, bo czasami się nawet zdarza, że pięć czy sześć dni w tygodniu, od rana do wieczora chodzę w tej masce, czyli make-upie, który mamy nakładany na plan. Ja nie przepadam za tym osobiście, więc ja najszybciej, jak tylko to jest możliwe, to zmywam. Dopiero żona mnie nauczyła, czego się używa do zmywania i jak to się powinno właściwie zmywać, żeby nie, nie narobić sobie zmarszczek. I dopiero teraz zacząłem używać takich rzeczy jak na przykład serum czy krem do twarzy, który potem po tym zmyciu nawilża skórę i odżywia ją tak, żeby nie wyglądał, nie wyglądała źle. Więc super jest.
To się cieszymy. Cieszymy fajnie, że korzystasz właśnie też z produktów w naszych pudełkach i słuchajcie, w edycji Pumpkin Season możecie, dostaniecie losowo jeden z pięciu produktów od marki Efektima. Ja akurat mam krem do cery dojrzałej czterdzieści plus i mój pójdzie do mojej mamy. Także nie wiem, co Malwinka, tobie się trafiło, bo jest właśnie...
Ja mam krem do twarzy z olejem konopnym do cery mieszanej i tłustej i ja sobie go e, celowo zarezerwowałam, bo właśnie taką cerę posiadam, więc myślę, Przemku, że będziemy wspólnie używać tego właśnie Efektim. <laughs>
Później się podzielicie informacjami o efektach.
Tak, wrażeniach. Agata, co tam znalazłaś w boksie?
Kolejnymi produktami, oczywiście jak to ja uwielbiam produkty do włosów. I słuchajcie, w każdym pudełku, w każdym otrzymacie trzy produkty. Od marki Matorix, którą już doskonale znacie, ponieważ się pojawiały. Jest to nowość, ona się dopiero pojawia w sklepach. I tutaj macie szampon odbudowujący do włosów zniszczonych, mamy odżywkę i mamy maskę. To są to minisy, ale one są bardzo wydajne, także możecie użyć dosłownie troszeczkę i spokojnie sobie poradzicie przy takiej długości włosów, na przykład jak mam ja. Moje jadą ze mną na wakacje, które mam za trzy tygodnie. Także to jest idealna po prostu pojemność do samolotu. Nie będę musiała taszczyć ze sobą wielkich pojemności, także ja się tak ucieszyłam, jak otworzyłam pudełko, chociaż wiedziałam, co jest w nim i tak sobie myślę, Jezu, one jadą ze mną na wakacje, także ja uwielbiam produkty do włosów. Myślę, że te się sprawdzą, tym bardziej, że będę no, w gorącym słońcu, także odbudowujące w trakcie się przydadzą. Tutaj mamy szampon wzbogacony w skwalen, w kwas cytrynowy, także doskonałe oczyszczenie, tutaj maska, odżywka, połączenie odżywienia do włosów i macie tak naprawdę właśnie cały zestaw. Możecie sobie przetestować. I tutaj dodatkowo w pudełeczku jest ulotka, gdzie możecie sobie poczytać dodatkowo, co się w tych produktach znajduje.
Cudownie. Słuchajcie, w naszych boksach nie może zabraknąć oczywiście takiego akcentu kolorowego. I tym razem w boksie Pumpkin Season znaleźliśmy markę Rimmel i uwaga, dwuetapową pomadkę Provo- Lasting Provocalips, która jest w cudownym kolorze, który ja bardzo, bardzo lubię i który już mam nałożony na ustach, także mówię do Was właśnie e, prosto z <laughs> uśmiechem w kolorze. I mamy tutaj kolor, uwaga, uwaga, jest to kolorek, bo nie mogę znaleźć, pomóżcie, dwieście dziesięć. Jest to pomadka dwuetapowa. Dlaczego dwuetapowa? Ponieważ mamy dwa etapy nakładania. Pomadka ma intensywny kolor, długotrwałą, długotrwale utrzymuje się na ustach, a także doskonale nawilża, nawet do szesnastu godzin. Uwaga, pierwszy etap to wersja kolorowa w postaci płynnej pomadki, którą sobie aplikujemy. Odczekujemy dosłownie kilka sekund, aż ona zastygnie, a następnie nakładamy bezbarwny balsam, który cudownie nawilża i przede wszystkim daje mi taki nieziemski komfort, e, poczucie takiego mm, nawilżenia i absolutnie się nie lepi. Także no dla mnie must have i biorę do torebki, wrzucam dzisiaj i na pewno będę stosować każdego dnia. Także tak się prezentuje.
Ja myślę, że ten kolor jest ogólnie uniwersalny dla każdej z nas, bo zobaczcie, Malwinka jest blondynką, tutaj Marysiu masz ciemne włosy i tobie
<laughs> Tak.
Mhm.
też będzie pasował ten odcień i każda dostanie taki sam, także myślę, że będziecie zadowolone, ponieważ mimo tego, że on się wydaje ciemny, można zobaczyć właśnie u Malwiny na ustach, że wcale aż tak nie jest. Jest taki właśnie nadający kolor, ale nie jest jakiś to mocny, także do, do codziennego make-upu będzie dla każdej z Was idealne.
Dokładnie tak. No to teraz nasi goście opowiedzą o następnym produkcie.
Tak, następny produkt to łagodzący tonik do twarzy, który łagodzi zaczerwienienia, zmniejsza rumień i wspiera barierę ochronną. O, proszę bardzo. Ja właśnie muszę powiedzieć, że u nas w rodzinie e, zauważyłem, że mamy problemy z cerą naczynkową, szczególnie moja mama, siostry po prostu mają e, naczynka właśnie. Moja, moja mama też chodzi, chodziła na zabiegi, które miały jej to zredukować, niestety nie udało się i teraz właśnie dopiero zaczynali, zaczęła używać kosmetyków, które zaczęły pomagać w tym, tylko to rzeczywiście jest proces i dosyć trwa. Ja też u siebie zauważyłem, szczególnie po zmywaniu make-upu i po wyczyszczeniu skóry, że rzeczywiście podrażniona skóra, widać na niej te wszystkie naczynka, których się bardzo wystraszyłem i dopiero żona mi powiedziała, że można jakoś sobie z tym inaczej <laughs> radzić, więc pewnie zaczniemy używać teraz toniku specjalnego.
Tak, co więcej, Przemek był osobą, no jak to mężczyzna, prawda? Jak się poznaliśmy, używał tylko kremu i też nie zawsze.
Nie zawsze.
To i tak dużo.
Tak, natomiast teraz rzeczywiście jest peeling, jest maseczka, jest tonik, więc zawsze mu przelewam trochę swojego, więc teraz będzie miał po prostu idealnie dedykowany do swojej cery.
Tak.
Wszystko zaczęło się od tego, że wystraszyłem się zmarszczek. Pierwszy raz zobaczyłem, że uśmiecham, że tutaj mi robią te duże, tak, łapki i to mnie tak wystraszyło że i zmotywowało jednak do dbania o twarz i o pielęgnację.
Łapki.
No tym bardziej, że jesteś osobą publiczną, także no jednak twoja buzia cały czas jest pokazywana.
Dokładnie tak. A też nie wiedziałem, że to tak trzeba dokładnie oczyścić skórę, że trzeba przygotować ją najpierw pod make-up, potem dokładnie oczyścić, żeby te pozostałości nie zapychały po pór i tak dalej, więc jak gdyby tego wszystkiego się uczę na bieżąco. A teraz dzięki...
To słuchaj, całą swoją ekipę musisz zebrać, skierować do nas i my was wszystkiego nauczymy.
<laughs>
O,
Od podstaw.
<laughs>
Właśnie.
idealnie.
Dobrze, kolejnym produktem, jaki znalazł się w naszym boksie, jest marka Lash Brow, którą już znacie. I tutaj mamy żel do brwi z taką fajną szczoteczką. Mi się mega podoba samo opakowanie ze względu na to, że no wygląda dość ekskluzywnie. Jest malutkie, także możemy to ze sobą zawsze też gdzieś zabrać, jeżeli mamy taką potrzebę. Mamy fajną szczoteczkę i ją sobie wyczesujemy i nadajemy po prostu kształt naszym brwiom. I tutaj producent nas informuje, że tak naprawdę jedna aplikacja wystarczy nam na cały dzień. Także jeżeli ktoś lubi sobie wyczesywać i chce mieć produkt taki dosyć łatwy w obsłudze, bo kiedyś pamiętacie, z marki Lush był taki wosk w puszce i jego musiałyśmy dodatkowo szczoteczką nakładać, a tutaj tą szczoteczkę już mamy tak jakby w opakowaniu. To sobie stosujcie. Także to, to jest jedna z nowości. Takiego produktu też dawno u nas nie było, także mamy nadzieję, że będziecie zadowolone i, i dajcie koniecznie znać, jak u Was się sprawdzi.
Dokładnie, a jeszcze oprócz tego, że ten produkt też jest bezbarwny, więc tak naprawdę każdy kolor brwi będzie wyglądał dobrze, to jeszcze otrzymujecie od nas <clears throat> kod rabatowy w wysokości dwudziestu procent na hasło Pure Beauty, także na całą markę Lash Brow, także warto przetestować ten produkt i być może będziecie potrzebowali zakupić sobie więcej innych kosmetyków Lash Brow, to macie od nas dwadzieścia procent rabatu. Kolejnym produktem, który się znalazł w naszym boksie, to produkt, który działa wtedy, gdy my słodko śpimy.
Bo jak wiecie, spokojny sen plus dobry kosmetyk, no to równa się co? Cudownie nawilżona, odżywiona, zregenerowana skóra o poranku. A jak budzimy się i wyglądamy dobrze, no to przede wszystkim czujemy się dobrze, więc tutaj propozycją naszą jest marka She Care i całonocna maska serum rewitalizująco odbudowująca do skóry, ujędrnia, nawilża, odżywia i sprawia, że po prostu czujemy się piękni przez cały dzień. W tej masce znajdziemy aktywny retinol, znajdziemy tutaj witaminę młodości, czyli witaminę E, masło shea, kwas hialuronowy i całą masę innych dobrodziejstw, które na pewno pomogą Wam przebudzić się w cudownym nastroju, harmonii. Także She Care, bardzo wygodna forma, którą na pewno na noc warto zaaplikować. I teraz przejdziemy do kolejnego produktu.
Kolej- Tak, kolejnym produktem, który wyjęliśmy, który no, był zapowiedzią też um, pudełeczka, jest e, Irenka, czyli serum, które e, jakby mo- może nie zamyka, ale e, tworzy e, trio z wcześniejszymi kosmetykami z boksów. E, no cóż, Irenka to jak widać tutaj klasa sama w sobie. Serum na noc nam się e, tutaj trafiło w pudełeczku. E, my mamy taką śmieszną historię z serum, bo e, właśnie jak Przemek zaczął <laughs> używać e, kosmetyków,
Wcześniej nie wiedziałem o nim, o istnieniu serum. Dopiero po, po, po ślubie dowiedziałem się, że coś takiego istnieje, jak serum.
tak, dokładnie. I wieczorami ja po prostu nakładam pełną pielęgnację i to jest takie moje, wiecie, święto. No i któregoś wieczor- <laughs> wieczoru Przemek mnie gdzieś tam zaczepił, a ja mówię, nie, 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 rozmawiam teraz z tobą, jeszcze serum. I teraz po prostu Przemek mnie widzi wieczorem, co? Jeszcze serum? Ja mówię, tak, serum. I dopiero później zaczynamy po prostu nasz wspólny wieczór. Także no, jeszcze serum.
Jeszcze serum. Tak, to serum to na pewno zrobiło furorę w zapowiedzi i myślę, że jest to kolejny akcent, który pozwoli upiększyć się i sprawić, że nasza skóra będzie dopieszczona, bo tak jak wiecie, znalazło się w poprzednich edycjach krem na noc z S P F-em, krem na, krem na dzień z S P F-em, krem na noc oraz właśnie to drogocenne serum. Także no, ja jestem bardzo ciekawa, jak będzie służyć Wam, mi, Agacie i innym naszym użytkownikom, naszym klientom. Także no, czekamy po prostu na Wasze relacje.
Kolejny produkt, jaki znalazł się w pudełku, jest to taka nowość, bo tego nie było u nas. Słuchajcie, to są takie mm, kuleczki do zdobienia paznokci.
Mamy sobie takie kuleczki. Ja mam akurat w takim kolorze um, ciepłego złota. O, wy trafiłyście takie same fioletowe.
Tak.
E, I to sobie aplikujemy e, na lakier. Możemy to i na zwykły lakier, jeżeli jest mokry, i wtopić sobie czy w hybrydę, czy w żel. Jeżeli ktoś lubi takie zdobienia e, na paznokciach, to po prostu sobie w, aplikujemy na mokry paznokieć, czy na zwykłym lakierze, wiadomo, on musi sobie wyschnąć, czy w hybrydę do lampki i możemy urozmaicić po prostu naszą stylizację. Także taki produkt do przetestowania. Wiem, że wiele osób by nawet by nie kupiło sobie takiego produktu, a pamiętajcie, że ideą naszych boksów jest to, że macie testować tego, czego sobie same byście nie kupiły i macie poznać nowości. Dajcie znać koniecznie, czy Wam się sprawdzi, czy będziecie używać takich produktów. Jeżeli nie do paznokci, możecie sobie użyć na przykład z dziećmi do jakichś fajnych rzeczy.
Zabaw. Mhm. To taki efekt chyba trzy D daje, takie te kuleczki.
Tak, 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 tak. To tutaj właśnie będzie efekt trzy D.
Mhm. Super. Coś, coś innego. Na pewno będę próbować.
Tak.
Słuchajcie, kolejnym kosmetykiem jest kosmetyk do ciała, no bo już tyle było do twarzy, było do włosów, było do makijaża, do makijażu przydałoby się coś do ciała. I tutaj mamy bardzo przyjemny produkt od marki Ziaja z serii Gdan Skin, czyli woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej, czyli już wiemy, że będzie nam to ten kosmetyk nawilżał naszą skórę. I jest to olejowy peeling do ciała z, uwaga, kruszonymi muszlami świętego Jakuba. Także no, wielka, wielka nowość dla mnie, ale to jest jeszcze nic, bo ten produkt nie dość, że świetnie sprawdzi się teraz na jesień, bo on cudownie, wiecie, złuszczy ten martwy naskórek, przygotuje naszą skórę na kolejną mm, pielęgnację, to on też trochę przeniesie nas wspomnieniami w wakacyjne czasy, nie tylko swoim cudownym, takim, bym powiedziała, morskim, e, wakacyjnym zapachem, ale też składem, bo mamy tutaj kruszone muszle e, świętego Jakuba, mamy też e, nawadniającą moc kocanki, muszę Wam to przeczytać, nadmorskiej, szanta zwyczajna oraz bioferment cynku, krzemu, e, żelaza, miedzi, czyli same minerały. E, dobrodziejstwo składników, wspaniała olejowa konsystencja, która sprawia, że nie tylko złuszczymy e, i zmiękczymy nasz naskórek, ale też doskonale go nawilżymy, naolejujemy, więc też nie będzie potrzeba już balsamu. Myjemy się, peelingujemy, spłukujemy, do widzenia, cześć, idziemy spać, czy gdzieś tam w miasto, nie? Także no ja bardzo lubię takie, tego typu kosmetyki, no i ten zapach bardzo przyjemny. Nie wiem, stosujecie peelingi na co dzień?
Ja tak. Znaczy nie na co dzień, ale tak dwa razy w tygodniu.
Raz zdarzyło.
No, ja jestem uzależniona. <laughs>
<laughs> A Przemek jak nie stosuje, to zacznie.
Tak,
<laughs>
Może być.
koniecznie. Polecamy ten.
Mhm.
Kolej-
To lecimy dalej i co tutaj mamy?
Kolejną rzeczą, którą wyjęliśmy z boksa, jest olejek żelowy do ust z Bibio. No i to kolejna <laughs> rzecz, którą, o której pomyślałam od razu o Przemku i, e, i mu powiedziałam, abo
Tak, ponieważ ja szczególnie w porze zimowej bardzo pierzchną mi usta, prawdopodobnie z braku witaminy A. No i nie wiem, w każdym razie suplementuję ją, mimo to to też nie pomaga. Stosowałem już różne produkty i zauważyłem, że niektóre pomagają, tylko że muszę ich używać coraz częściej yy, i coraz więcej ich nakładać. Więc myślę, że to będzie super alternatywa, żeby spróbować czegoś nowego, ponieważ jest to bardzo dyskomfortowe dla mnie, ponieważ pieczenie czy, czy uczucie takich szorstkich ust jak gdyby nie pozwala mi się <laughs> skupić na pracy między innymi, więc, yy, więc bardzo jestem ciekaw, jak yy, będzie ten olejek, tak? Działał.
ja osobiście już próbowałam go i nałożyłam go wczoraj wieczorem i on w przeciwieństwie do innych olejków, które kiedyś tam używałam, bardzo długo się utrzymuje i rzeczywiście daje uczucie nawilżenia. Teraz też go zastosowałam i jest taki, taką ma świetną konsystencję tego olejku.
Jest taki rzadszy, nie, Marysiu, niż takie standardowe olejowe balsamy do ust, bo też stosowałam.
Tak.
I on właśnie, tak jak mówisz, długo się utrzymuje i w boksie dostaniecie jeden z trzech losowo wysłanych tak jakby smaków i zapachów olejków. I on jest fajny, bo jest malutki, także idealny gdzieś tam do kieszonki, do torebki, do plecaka.
Tak.
Dokładnie.
Słuchajcie, to jest ten moment, w którym jeżeli chcecie, bo tak jak Malwinka już powiedziała, boksów już nie ma, one się wyprzedały dosłownie w kilka godzin. Jeżeli chcecie dostać takiego boksa, tutaj pod filmem napiszcie, jaki produkt i dlaczego jest tak jakby waszym ulubieńcem i który byście chciały najbardziej przetestować z tego boksa. Do wygrania są dwa, więc myślę, że warto ze względu na to, że no nie ma ich. Także to jest wasza tak jakby ostatnia szansa, żeby je dostać. Więc piszcie koniecznie, zostawiajcie tam komentarze i będziemy wszystko czytać. A ja przejdę do kolejnego produktu, jaki jest jeszcze w boksie. I to jest marka Zielko, którą kochacie, my o tym wiemy i dawno nie było takich dodatków zielkowych. I tutaj jest to płyn do mycia ekranów do telefonów i monitorów. W moim przypadku, na pewno w Malwiny też, my non-stop pracujemy na laptopach, non-stop pracujemy na telefonach. Mój telefon jest codziennie wypalcowany po prostu milion razy, ja go czyszczę. Tak samo laptop jest po prostu uświniony, że tak powiem, non-stop, także to idealnie się sprawdzi i jeszcze pięknie pachnie miętą, także na pewno u mnie to moment zejdzie i pewnie będę dokupować bo ja bardzo lubię markę Zielko.
To tak jak ja. I uwaga, uwaga, docieramy do końca zawartości edycji Pumpkin Season. Ostatnim produktem, który znajdziecie w naszym boksie, jest produkt marki Uriage i jest to koncentrat odbudowujący z serii Cica Daily w postaci bardzo wygodnej półtora mililitrowej saszetki do przetestowania, także zachęcamy do użycia. No i to by było na tyle, albo aż tyle. Sporo tego było. Bardzo, bardzo przyjemnie nam się dzisiaj opowiadało o tym, o tym boksie. Kochani, jak Wam się podoba ta edycja?
Bardzo. Myślę, że trochę pod nas.
Tak.
<laughs>
Pod Przemka.
Tak, szczególnie produkty, które się tutaj znalazły, rzeczywiście, no jakby myślę, że wszystkich, znaczy ja w większości będziemy korzystać, szczególnie tak.
W większości. Tak.
No.
Szczególnie z pomadki będziesz y, korzystał, nie?
Tak. Już
<laughs>
Dokładnie.
To się...
Bardzo, bardzo się cieszymy.
I zapraszamy oczywiście w przyszłości, Przemku, jeszcze, że mamy nadzieję, że przyjdziesz poopowiadać z żoną do nas. Będzie nam bardzo miło.
potestujemy.
Także tak jak wspomniałam, zapraszaj do nas całą ekipę i widzimy się w kolejnym filmie.
Zobacz.
A wy subskrybujcie nasz kanał, dajcie nam łapki w górę, komentujcie oczywiście nasz konkurs i do zobaczenia w kolejnym.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa!
Pa.